Dzień dobry. Dzisiejszym tematem jest wizytówka. Wizytówka. Czy wizytówki są jeszcze potrzebne? Współcześnie wiele osób z nich rezygnuje. Wciąż jednak nie wypadły zupełnie z obiegu. Należy jednak pamiętać, żeby nie przedstawiać się jako osoba krótkowzroczna, wszak wizytówka to jest też w pewien sposób, jakim się przedstawiamy. To nasza wizytówka powinna być ekologiczna. Ale o tym za chwilkę. Na razie wchodzimy sobie standardowo w nowy dokument i tutaj już Corel podpowiada nam wizytówkę, wymiar wizytówki, niestety w calach. Ale to nic, można to łatwo naprawić. Klikam sobie tutaj milimetry i taki standardowy wymiar wizytówki mi się pojawia. Następnie wpisuję sobie nazwę, nazwijmy to eko wizytówka. Nasza wizytówka może być dwustronna, powinna być w cmyku, ponieważ no, zakładamy, że będziemy ją drukować. 300 dpi to jest odpowiednia rozdzielczość, kolory się zgadzają, w takim razie klikam OK. I tutaj już pojawił mi się wymiar wizytówki. Teraz robię to, co zawsze robię, czyli ustawiam sobie prowadnicę, ustawienia linijek, prowadnice, wzorce, następnie obszar na spad, krawędzie strony oraz 1-centymetrowe marginesy. Mogę sobie kliknąć podgląd, OK, pojawiły się, dlatego klikam OK. I teraz, co jest najważniejszego w takiej ekologicznej wizytówce? No to właśnie to, że nie będzie ona na śnieżno-białym papierze. I w związku z tym nie na wszystko możemy sobie pozwolić. Jednocześnie musimy zastanowić się, co zrobić, żeby ta nasza wizytówka nie wyglądała jakoś tak szaro i smutno. Przede wszystkim musimy mieć wyobrażenie o tym, jak ta nasza wizytówka będzie wyglądała. To znaczy, jaki ona będzie miała właściwie kolor, żeby projektować. Także warto sobie ten kolor wizytówki, przypuszczalny kolor papieru ustawić jako tło. Jak to zrobić? No najlepiej poprosić drukarnię, żeby przysłała nam próbki, żebyśmy wiedzieli, jak to będzie na pewno wyglądało. Ja tymczasem ściągnęłam sobie taką grafikę z internetu i tutaj mamy właśnie przykład takiej ekologicznej wizytówki. Nasza będzie wyglądała trochę inaczej, ale już widzimy, o co chodzi. Jest szary papier, jest wyrazisty wzór, żadnych delikatnych przejść kolorystycznych.
i dosyć gruba linia. Przejdźmy zatem do projektowania naszej wizytówki. Ta wizytówka jest mi potrzebna, wybieram sobie wskaźnik do tego, żeby pobrać z niej kolor tła. Jak robię tło? Oczywiście wybieram prostokąt, rysuję sobie tutaj. Aha, nie zrobiłam przyciągnij do prowadnic. Wobec tego klikam sobie tutaj przyciągaj do, zaznaczam prowadnicę i teraz będzie mi łatwiej to moje tło zrobić. Wybieram wskaźnik, zaznaczam sobie ten mój prostokąt i dociągam jego krawędzie do drugiej linii, czyli do linii spadu, tej najszerszej, najbardziej oddalonej. I teraz mogę sobie nadać temu mojemu tłu taki kolor, jaki powinno mieć. Czyli tutaj już mam otwarty doker właściwości. Jeżeli Państwo nie mają go tutaj z boku, to wtedy okno, dokery, należy mieć zaznaczone właściwości. Co robię? Klikam sobie ten mój prostokąt, wybieram wiaderko, czyli tło, wypełnienie. Nie chcę, żeby było czarne, chcę, żeby było w kolorze papieru, dlatego wybieram pipetkę, a następnie klikam ten kolor. Niepotrzebne jest mi natomiast obramowanie, ten kontur, dlatego klikam sobie lewym klawiszem tutaj i kontur znika. Wiem już mniej więcej, jaki kolor będzie miała moja wizytówka. Teraz pora na rozmieszczenie treści. Pomyślałam sobie, że treść umieszczę po prawej stronie wizytówki, natomiast w lewej stronie można umieścić logo firmy, albo na przykład, jeżeli chcielibyśmy zawrzeć w tej wizytówce więcej informacji, to kod QR do naszej strony internetowej. Wyciągnęłam sobie tutaj z boku prowadnicę i umieszczam ją tutaj, wybieram narzędzie tekst i wpiszę najbardziej niezbędne informacje. Tutaj już Corel mi podpowiada font Arial 12 punktów. Ja sobie może wybiorę Corbela, a natomiast ponieważ jest to wizytówka, maleńki format, to wystarczy 9 punktów. Myślę, że będzie widoczne. Tutaj mogę wpisać moje imię i nazwisko.
i wybrać na przykład pogrubioną czcionkę. Klikam sobie wskaźnik, tekst, przekształć w tekst ozdobny. Umieszczam sobie tutaj moje imię i nazwisko. Teraz tak, kopiuj, Ctrl V wklejam i będę sobie na tym tekście dalej pracować. Teraz usuwam sobie pogrubienie i mogę wpisać na przykład mój numer telefonu. Niekoniecznie chcę się nim dzielić, więc może w takiej postaci 000. Tutaj mój adres mailowy. Adres mailowy. No i teraz pytanie, czy potrzebujemy więcej. Jeżeli tak, możemy sobie tutaj znowu skopiować. Prawy klawisz, kopiuj, klawiatura Ctrl V, opuszczam, klikam dwa razy, zaznaczam wszystko, kasuję. Następnie tutaj może wpiszę adres siedziby, czyli tak, ulica Adresowa, wymyślam, 15, kod pocztowy 38 111. Nie wiem, dokąd to jest kod pocztowy, ale w tym momencie nieważne. I tutaj wpiszę moje miasto. Ok, mam już dane. Co jeszcze może się przydać? Może strona internetowa. Dlatego ponownie Ctrl V. Tutaj sobie przesuwam wskaźnikiem, kasuję to, co tutaj nie jest potrzebne. Wpisuję sobie adres www.mojastrona.pl.
Ok. I tutaj mam właściwie aż za dużo treści. Projektując wizytówkę, zwłaszcza ekologiczną, czyli taką, która nie będzie na idealnym bielutkim papierze, należy pamiętać o tym, żeby umieścić na niej tylko niezbędne treści, czyli treści jak najmniej, żeby wybierać takie fonty dosyć rozciągnięte. Corbel, jak Państwo widzą, jest taką dosyć szeroką czcionką, szerokim fontem, więc myślę, że właśnie do takiej wizytówki jest idealny. Nie należy używać wielu różnych fontów. Jeżeli chcemy wyróżnić jakąś treść, tak jak ja tutaj wyróżniłam swoje imię i nazwisko, to możemy użyć pogrubienia. Możemy użyć nieco większej czcionki, na przykład pisząc nazwę firmy, ale niekoniecznie, nie zawsze to estetycznie wygląda. Trzeba też pamiętać o odpowiednim rozmieszczeniu treści. Tutaj, tak jak Państwo widzieli, ja pewne treści umieściłam w takich jakby kontenerach, tak? One są podzielone. Imię i nazwisko osobno, numer telefonu, adres mailowy osobno, adres siedziby osobno, adres strony internetowej osobno. Teraz biorę sobie wskaźnik, zaznaczam sobie to wszystko, chwytając spoza wizytówki, inaczej mi się też tło wizytówki zaznacza. Aczkolwiek może, żeby mi nie przeszkadzało, to mogę temu zaradzić. Klikam sobie prawym klawiszem, następnie klikam zablokuj i teraz to tło już nie będzie mi przeszkadzało, mogę sobie zaznaczać co chcę, jak chcę. Wobec tego tak, zaznaczam wszystkie treści. Przechodzę do dokera wyrównanie i rozkład. Jeżeli Państwo nie mają tego dokera, to tak jak zwykle okno, dokery i tutaj sobie szukamy, zaznaczamy wyrównanie i rozkład. Teraz mi się wszystko odznaczyło, więc zaznaczam jeszcze raz wyrównanie i rozkład. I teraz klikam sobie ten pierwszy kwadracik, żeby obiekty równały się względem siebie, a nie względem krawędzi strony. Następnie wybieram sobie tutaj pionowy, równomierny rozkład, tak? Rozłóż równomiernie przestrzeń między obiektami w pionie. To znaczy klikam tutaj ten ostatni kwadracik i widzimy, że te moje kontenery z treścią rozłożyły się równomiernie.
Odklikuję, żeby zobaczyć, jak to wygląda, czy to mnie zadowala. No może nie do końca. Postanawiam troszeczkę odsunąć moje imię i nazwisko od całej reszty, więc teraz zaznaczam tylko te i dosuwam sobie je do dolnej prowadnicy. Przypominam, że ta prowadnica oznacza centymetr od krawędzi strony. Ok, teraz już te treści mi się podobają. Może są tylko za bardzo w lewo, bo teraz widzę, ile miejsca mi zajęły, jak daleko sięgają do prawej strony, wobec tego chcę je wszystkie przesunąć. Zaznaczam sobie znowu wszystko. Klikam grupa, żeby już mi się nic nie przesuwało, wszak już wyrównałam i rozłożyłam treści i dociągam je sobie tutaj, może do centymetra. Tą prowadnicę sobie też mogę przesunąć, żeby ona mi nie przeszkadzała. Tutaj prowadnice wyznaczają mi krawędzie strony wizytówki i tutaj mogę sobie coś umieścić po lewej stronie. I tak jak mówiłam, można tutaj umieścić kod QR odnoszący do większej ilości treści, jeżeli mamy potrzebę na naszej wizytówce większą ilość treści zamieścić. Ja tymczasem ściągnęłam tutaj sobie logo Corela, tutaj je mam i umieszczę tutaj sobie to logo. Trochę pomniejsze, klikam z shiftem, żeby nie zaburzyć jego proporcji. Powiększam sobie, jeszcze trochę za duże. Ok, i teraz chciałabym, żeby to logo było na środku wizytówki, więc klikam sobie wyrównanie i rozkład względem krawędzi strony i wyrównaj środek w pionie. Teraz logo jest dokładnie na środku w pionie. Mogę je jeszcze minimalnie przesunąć w prawo. O, może do tego 1-centymetrowego marginesu.
I gotowe. Tak wygląda pierwsza strona naszej wizytówki. Teraz odblokowuję sobie tło, żeby je skopiować. Klikam kopiuj i wkleić na drugiej stronie naszej wizytówki. Tutaj możemy sobie wybrać dowolny wzór. Najlepiej, żeby był on jakoś związany z identyfikacją wizualną naszą czy naszej firmy. Ja tutaj zrobiłam taki deseń z logo Corela, nawiązujący do logo Corela. I co? Biorę go sobie tutaj, umieszczam na tej wizytówce. Już mam otwarty docker, wyrównanie i rozkład względem krawędzi strony. Wyśrodkowuję w poziomie, wyśrodkowuję w pionie i koniec. Nasza ekologiczna wizytówka jest już gotowa. Musimy tylko pamiętać, to jest bardzo ważne, żeby usunąć ten brązowy prostokąt z tła.